Siema, siema widzowie. W dzisiejszym odcinku pogramy sobie na MinePlayu i ogólnie tak wiem, że długo mnie dosyć nie było na YouTubie i że nie słyszeliście mojego głosu przez ponad miesiąc, ale wam to już wynagradzam i najprawdopodobniej nagrywam to w czwartek, czyli data wam się teraz wyświetla na ekranie i najprawdopodobniej będę to wrzucał jeszcze w tym tygodniu, więc bez większego przedłużania zostawcie łapkę w górę i też suba, bo w tym roku nam się uda zdobyć może 12 tysięcy subów. No i też wbijajcie na mojego Discorda, będziecie mieli linka w opisie i w przypiętym komentarzu. Także zapraszam was do oglądania. Dobra widzowie, także jesteśmy na BOXPVP i tak też wiem, że jakby BOXPVP wyszedł gdzieś tak w połowie sierpnia, ale po prostu już nie zdążyłem tego nagrać i po prostu teraz nagrywam. Więc tak, bardziej wam to opowiem, gdzie co jest, żebyście wiedzieli jakby co to jest za tryb i tak dalej i żebyście po prostu, jeżeli jeszcze nie graliście, to może zaczniecie. Także tak, jak na każdym trybie, jak na MinePlayu są epickie skrzynie i można jakby kupić te klucze za złotówki, także tak jak na Skyblocku i bodajże chyba na EasyHC, ale nie jestem pewien. Tutaj macie Ender Chest, tutaj macie Random TP, czyli że tepa was gdzieś losowe miejsce. Także tam są na górze rankingi na przykład. No i tak. Tutaj są warpy, warp, sklep i kowal, czyli że po prostu możecie sobie najprawdopodobniej na przykład kupić jakieś itemy za po prostu takie serwerową walutę i no i po prostu wiecie, o co chodzi. Także tak, tutaj macie kowadła, craftingi i jakby usuwanie zaklęć, nie wiem, jak to się już nazywa. Tutaj macie takie, że wsadzicie netherite'a, to wam się zamieni to na przykład netherite'ową zbroję, czy ten, czy narzędzia. Tutaj macie dostawcę, czyli takie jakby codzienne wchodzenie na tryb i dostajecie za to jakieś nagrody za to, zadania jakieś i też szczerze, oprócz tego Powiem, że oczywiście tutaj po bokach są jakieś enchanty i tak dalej, więc dla mnie to jest oczywiste. Tutaj co ciekawe wam powiem. Tutaj oczywiście są enchanty po wszystkich bokach, ale tutaj możecie na przykład się tradować z kimś. Na przykład jeśli ja wejdę do tego, to po prostu zablokuję się i tutaj są jakby barier bloki i wtedy możecie kogoś tepnąć i bez problemu się wymieniać i jakby nie obawiać się, że ktoś was po prostu, ktoś wam szybko podejdzie i zabierze na przykład jakiś item czy coś. Także naprawdę to jest bardzo pomocne. Tutaj też jest i takie jakby miejsce tradowania. Tutaj dosyć jest duży, duży budynek i moim zdaniem pomieszczenie, ale osobiście mi się to podoba. Także tutaj macie kopalnię, czyli po prostu na wszystkich trybach, na wszystkich BOXPVP możecie sobie kopać i po prostu itemy wam wylatują dalej, więc myślę, że to jest bardzo pomocne. Także tutaj są wszystkie naprawdę drewno, kamień, złoto, drewno, szmaragdy są, żelazo jest, diamenty są i no jeszcze jest bruk. No i w sumie to jest to samo pomieszczenie jak w poprzednim, tylko że nie ma jakby takiego, jak to wam powiedzieć, takiego bloków co niektórych, jak tam. Także tak, po bokach chyba nic się nie zmieniło. O, tak, nic się nie zmieniło. Ale powiem wam tak, że tutaj oczywiście są enchanty i tak dalej, ale tu jeżeli na przykład wykopiecie, no to po prostu możecie sprzedać i wiecie o co chodzi. Także myślę, że to jest sprzedać te wszystkie, to co wykopaliście w kopalni, więc moim zdaniem dosyć pomocne i nie musicie jakby nie wiem, muszę zamieniać na bloki, tylko to chyba automatycznie będzie zamieniać, albo nie musicie wchodzić w sklep specjalnie komendą i po prostu to sprzedawać, tylko po prostu klikacie prawym i macie już gotowe. Także tak, jeżeli chodzi o tutaj też się pojawia taka jakby nowość, że możecie sobie wybrać serwer, że najprawdopodobniej będzie ich na pewno więcej w przyszłości i że możecie grać na paru, jakby na Na drugim czy trzecim serwerze na BOXPVP, także że na przykład, że jeżeli będzie na jednym obciążenie, to na drugim czy trzecim możecie po prostu grać normalnie, bez lagów i tak dalej. Więc tak, jeżeli chodzi o co tu jeszcze się znajduje, no to enchanty do 30 poziomu. Tak, także możesz sobie enchantować, zdejmować zaklęcia i tak dalej, więc bez problemu. Oczywiście, jeżeli na przykład tutaj macie magiczną skrzynię, no dosyć, to jest dosyć shulker możecie trafić. Gemy też mnie trochę zdziwiło, bo gemy zazwyczaj w magicznej skrzyni nie można było trafić, ale no zrobili tak, że da się. Nie wiem, jak jest na Skyblocku, ale no chyba też tak jest, że jeżeli jest na BOXPVP, to też będzie na Skyblocku. Elytrę, zbroje, bloki, narzędzia, miecz i z takich ciekawszych rzeczy to tyle. A w epickiej skrzyni to właśnie złote jabłka enchantowane, totemy, właśnie gemy, nie, elitry, tego nie możecie trafić, bloki, narzędzia, tylko że pewnie lepsze niż w poprzednim, niż w magicznej skrzyni, miecz, pajęczynę i w sumie no i tak, elytrę tak, możecie trafić, tylko po prostu nie spojrzałem. Także z takich tak naprawdę lepszych rzeczy to na przykład tyle. Ale na warpach jeszcze jest więcej. Na przykład możecie kopalnię, czyli tam, gdzie byliśmy ostatnio. Shulkery to tam, gdzie po prostu możecie się tradować i tak dalej. PvP no to jest taka strefa PvP, gdzie wiecie, możecie się klepać i tak dalej. Enchanty no to wszystkie te miejsca do enchantowania. Grupowy teleport to jest najprawdopodobniej taki, że jest jakby taki jakby PvP, coś takiego, bo na przykład na serwerach Megadrop czy EasyHC też takie grupowe teleporty występowały, więc najprawdopodobniej to też będzie jakby PvP, ale nie wiem, nie jestem pewny i dlatego też za bardzo nie chcę was wprowadzać w błąd. Tutaj macie teleport 1 na 1, czyli że możecie się klepać, tylko że 1 na 1. Grupowy, czyli na przykład 2, 2 na 2 na 2, 3 na 3, 5 na 5 i tak dalej. A tu macie piniatę, tylko że nie wiem, czy ona jest po prostu aktywna i Pewnie jest tylko po prostu do tej 19, czyli że piniata, no to jak sama nazwa mówi, że po prostu możecie jakieś nagrody trafić, czy coś takiego, że wam itemy będą wypadywać z tej piniaty i tak dalej. Więc takich chyba najciekawszych rzeczy to chyba tyle. Design jakby tego pomieszczenia, tej budowli jest dosyć ciekawy, bo taki też autorski, bo jeszcze nic takiego nie widziałem jakby na żadnym trybie z BOXPVP, także jest dosyć ciekawie zrobione. No i chyba tak naprawdę to tyle, więc widzowie, jeśli ten film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, bo wbijamy do 12 tysięcy subów. No i też widzowie, wbijajcie na mojego Discorda, będziecie mieli linka w opisie i w przypiętym komentarzu na dole. Także do zobaczenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.